Witam serdecznie. Kopiarka kolorowa Ricoh Aficio MPC300 lub MPC400 i kod błędu wezwij serwis SC315. Jak widzicie, jest to kod, który zatrzymuje kopiarkę i uniemożliwia dalsze kopiowanie. Wyłączenie i ponowne uruchomienie kopiarki może pozwolić Wam na chwilowe zresetowanie urządzenia i wykonanie dwóch, może trzech kopii, ale zapewniam Was, że problem powróci. Pokrewne kody to SC312, 313, 314 i ten, który mam ja, 315. Najczęściej przyczyną tych kodów jest źle zainstalowany moduł bębna, czyli bęben, i przy odrobinie szczęścia możecie go po prostu wyjąć, zainstalować ponownie i kopiarka być może będzie znowu sprawna. Jeżeli macie mniej szczęścia, to musicie wymienić developer unit i drum unit, taką właśnie jednostkę, którą mam ja. W związku z tym, że ja mam SC315, który odpowiada za żółty kolor, ja zajmuję się żółtym. Teraz pokazuję Wam, które kody błędów odpowiadają za jaki kolor w kserokopiarce. Po ponownym wsadzeniu bębna do kopiarki zamknij pokrywy i uruchom urządzenie. I poczekaj chwilę. Ale jeżeli instalujesz nowy unit, trzeba pamiętać o tym, żeby dokonać inicjalizacji dewelopera. Ja inicjalizacji nie wykonuję, bo wsadziłem ponownie ten sam bęben, który był już zainicjalizowany. Zobaczymy teraz, czy kserokopiarka wystartuje. Mam cały czas, proszę czekać. No to czekam.
Super. Chwilę to trwało, ale chyba maszyna będzie pracowała. Wchodzę teraz w tryb serwisowy, żeby wydrukować kilka wydruków testowych, żeby zobaczyć, czy na pewno wszystko jest w porządku. No i fajnie, u mnie pomogła tylko reinstalacja modułu bębna. Jeżeli to nie pomoże, musicie wymienić całą jednostkę obrazową, czyli cały drum unit.